Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Mamy kilka tematów, które chciałbym Państwu przekazać. Temat, który oczywiście wywołuje emocje w całym kraju, w całym świecie, to kwestia pandemii. Jednak na wstępie chciałem powiedzieć, że jak na razie Nowy Sącz jest miastem bezpiecznym. Możemy spać spokojnie. Oczywiście zachowujemy czujność, zachowujemy gotowość. Powołałem specjalny sztab, który zajmuje się bezpieczeństwem mieszkańców Nowego Sącza. Są tam przedstawiciele wszystkich odpowiedzialnych za to wydziałów, a także służb zarówno miejskich, jak i służb mundurowych. Jesteśmy przygotowani także na kwarantannę. W dniu dzisiejszym wicewojewoda Małopolski wizytował miejsce kwarantanny. Bardzo się cieszę z tej gospodarskiej wizyty pana wojewody i dziękuję bardzo za zainteresowanie Nowym Sączem. Jednocześnie też ze względu na to, że pada dużo pytań ze strony mieszkańców, chciałem powiedzieć, że dyrektorzy zostali poinformowani szkół, jak mają postępować. Oczywiście apeluję do wszystkich dyrektorów, do wszystkich instytucji, aby nie odbywały się żadne masówki, żadne akademie, duże spotkania. Unikajmy tego oczywiście, ale też nie popadajmy w skrajność. Myślę, że i zarówno Polska, jak i Nowy Sącz jesteśmy naprawdę stosunkowo bardzo, bardzo bezpiecznym miejscem, ale oczywiście nie możemy zapominać o tym zagrożeniu, dlatego sztab działa, dyrektorzy są poinformowani, że dzieci, które mają gorączkę, no, rodzice są proszeni, żeby jednak pozostały w domu. Także zwracajmy uwagę na tych, którzy wracają z wycieczek zagranicznych, wracają z pracy, często w takich krajach właśnie już europejskich ogarniętych epidemią jak Niemcy czy Włochy, bo te kraje jak Korea czy Chiny to są jednak pod dużym nadzorem ze względu na ruch generalnie lotniczy. Natomiast ten ruch samochodowy wewnątrzunijny jest chyba największym zagrożeniem. Jesteśmy w okresie przedświątecznym. Myślę, że to będzie taki moment, kiedy dużo osób będzie wracało do domu. Po prostu zachowajmy tą czujność, zgłaszajmy te przypadki, kiedy osoby wracające z tego kraju, z Włoch, szczególnie z Włoch, źle się czują. Tak jak powiedziałem, bardzo proszę bezpośrednio nie zgłaszać się na SOR czy do przychodni POZ-u. Prosimy wykonać telefony pod wskazane numery, które są dostępne na stronie internetowej miasta, na moim Facebooku, tak aby ewentualnie nie rozsiewać tej epidemii, a wpierw uzgodnić ze służbami sanitarnymi sposób kontaktu i sposób bezpośredni zgłoszenia się do lekarza.
Także zapewniam mieszkańców Nowego Sącza, że zachowujemy czujność, aczkolwiek też apeluję, żebyśmy nie popadali w panikę. Co do imprez masowych. W Nowym Sączu tak naprawdę najbliższa impreza masowa może teoretycznie odbyć się 21 marca, to mecz Sandecji Nowy Sącz z Radomiakiem, ale jeżeli się do tej pory nic nie zmieni, będziemy analizować właśnie kwestię wpuszczania na kibiców na stadion, dlatego że w ostatnim meczu Sandecji no, liczba kibiców przekroczyła 1000 osób i tutaj może być ewentualnie tutaj zagrożenie pustych trybun na tym meczu. Natomiast nie mamy informacji od żadnych jednostek, instytucji o tego typu imprezach, które miałyby charakter imprez masowych w najbliższym czasie. Także monitorujemy sytuację na bieżąco. Drugi temat, który chciałem dzisiaj poruszyć, to kwestia karty Nowosądeczanina. Wczoraj mi nie było dane przekazać tego na sesji Rady Miasta. W związku z tym też korzystając z mediów nowosądeckich, za co bardzo przedstawicielom mediów dziękuję, że mogę mieć taki kontakt z mieszkańcami Nowego Sącza. Chciałem poinformować, że wpłynęło ponad 28 tysięcy wniosków o kartę Nowosądeczanina. Wczoraj wydrukowana została karta z numerem 10 tysięcy i taką kartę właśnie wręczyłem jednemu z mieszkańców Nowego Sącza. Bardzo się z tego cieszę. Wiem, że w dniu dzisiejszym zostały wszystkie karty już wydrukowane, jeżeli wnioski zostały złożone w miesiącu grudniu. Mamy 2000 nieodebranych kart, proszę Państwa, myślę, że to jest ważna informacja. Jeżeli ktoś złożył wniosek w grudniu i został pozytywnie rozpatrzony, zapraszamy po odbiór. Na pewno już ta karta na Państwa w odpowiednim punkcie czeka. Jest to o tyle ważna informacja, ponieważ może się zdarzyć, że ktoś wpisując dane pomylił numer telefonu, pomylił literkę w adresie e-mail i to może powodować, że ta informacja, to zaproszenie po odbiór karty nie dotarło. Mam jednak informację, że do świąt wielkanocnych większość kart, jeżeli wnioski będą złożone do dnia dzisiejszego, będzie wydana, także bardzo się z tej informacji cieszę. Posiadamy stosowne zabezpieczenie tych kart w Nowym Sączu już i pozostaje tylko kwestia wydruku i odbioru. Ostatnią informację, którą chciałbym Państwu dzisiaj przekazać, to kwestia trybu sprzedaży klubu Sandecji Nowy Sącz. Wczoraj to wywołało pewne emocje wśród części niekonstruktywnych radnych, którzy oczekiwali chyba batalii politycznej w tym temacie, a temat jest po prostu merytoryczny, wymaga spokojnej analizy. Ja chciałbym tylko pokazać, że dokumenty, które są przygotowane dla radnych, to jest pokaźna paczka. Było takie oczekiwanie, żeby radni to przeanalizowali w ciągu 15 minut. Stwierdzam, że po prostu jest to fizycznie niemożliwe. Sama wycena to jest dosyć opasły dokument dotyczący wyceny spółki Sandecji. Mamy już przygotowane propozycje uchwał dotyczące zgody na sprzedaż akcji spółki. Także myślę, że w dniu jutrzejszym pan prezydent złoży komplet dokumentów do Biura Rady Miasta, tak żeby przed poniedziałkową trzecią częścią tego posiedzenia radni mogli się zapoznać z tymi dokumentami, tak aby byli merytorycznie przygotowani do tych propozycji, które chcemy przedstawić. Nadal uważamy, że najlepszą drogą jest sprzedaż pierwszej drużyny, akcji pierwszej drużyny, czyli tak naprawdę spółki akcyjnej. To spowoduje, że miasto oczywiście będzie dalej wspierało klub i drużynę, natomiast i zobowiązało się także do wybudowania stadionu miejskiego, który między innymi będzie służył Sandecji, ale też będzie pewnego rodzaju taki i organizacyjny, i finansowy oddech dla miasta, ze względu na to, że to wymaga prowadzenia najlepiej przez podmiot niepubliczny. Jednocześnie korzystając z okazji chciałbym zaprosić wszystkich zainteresowanych całym tematem sprzedaży akcji Sandecji do Miejskiego Ośrodka Kultury w czwartek, czyli za 2 dni na godzinę 18. Jest otwarte spotkanie. Wszyscy zainteresowani, każdy mieszkaniec Nowego Sącza, każdy kibic, każdy ten, kto chodzi na mecze lub nie chodzi, zwolennik lub przeciwnik, zapraszam bardzo serdecznie. Będzie czas na to, żeby wymienić opinię, żebyśmy mogli razem z panem prezydentem poinformować o tym, jak ten proces jest przygotowany. Musimy tutaj zachować szczególną dbałość, bo jest to nie tylko mienie komunalne, ale przede wszystkim kawałek historii Nowego Sącza, bardzo ważny, sportowej historii Nowego Sącza. Mamy tego świadomość, że musimy o to ze szczególną dbałością się starać, żeby tutaj cały ten proces był transparentny, przejrzysty i z jak największym korzyścią dla miasta, mieszkańców i również naszego klubu. Także myślę, że tyle z takich informacji wejściowych. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania w tych tematach, które oczywiście przedstawiłem, to jestem do dyspozycji razem z panem prezydentem.
Szanowni Państwo, podtrzymuję tutaj za panem prezydentem chęć wybudowania przez miasto stadionu dla Miejskiego Klubu Sportowego Sandecja Nowy Sącz. Procedury trwają. Jeśli chodzi o uzyskanie pozwolenia na budowę, jest ono procedowane. Niestety wystąpiło dość spora liczba błędów projektowych i wykonawca został zawezwany do poprawy tej dokumentacji. Nie została mu jeszcze ona odebrana ze względu na te braki i uzupełnienia, których musi dokonać, i dopiero jak dokona tych uzupełnień, będzie procedowana w Wydziale Architektury dalej procedura pozwolenia na budowę, ale jednocześnie Zarówno jesteśmy oparci na tej dokumentacji, jak i na wszystkich decyzjach, które zostały wystawione w związku z jej procedowaniem i trwa w tej chwili przez biuro projektowe z Gliwic w pewnym sposób przeprojektowanie, tak żeby stadion spełniał podstawowe warunki gry w Ekstraklasie, czyli 4,5 tysiąca miejsc, zadaszenie na całym stadionie. Oczywiście ma to stanowić jeden obiekt, czyli ten stadion, który został zaprojektowany, 8200 miejsc, będzie trochę przeprojektowany tak, żeby inwestycja nie była tak uciążliwa dla miasta pod względem finansowym, a jednocześnie zapewniała możliwość rozbudowy tego stadionu w przyszłości, gdy będzie taka potrzeba. Przy tym trzeba zauważyć, że oczywiście ma spełniać warunki gry w Ekstraklasie, a jednocześnie, żeby klub sportowy Sandecja mógł grać cały czas na stadionie, co w obecnym projekcie nie było spełnione. Cała procedura związana z przeprojektowaniem stadionu i dopasowaniem do naszych potrzeb trwa do końca marca. Jednocześnie nawet dzisiaj rozmawiałem z instytucjami finansującymi, w tym komercyjnymi instytucjami finansującymi, które mają zapewnić finansowanie tej inwestycji. Procedura związana z pozyskaniem kredytu potrwa pewnie też 2-3 miesiące. Myślę, że wnioski wstępne zostaną złożone już teraz, mówię przełom lutego, marca. Zresztą już od jednej instytucji mamy ofertę. Jest ona oczywiście negocjowana, czyli realnie mówimy o tym, że w okolicach czerwca rozpisujemy przetarg, bo mamy już dokumentację, czyli chciałbym, żeby na jesieni było wbicie łopaty.